E, chciałem zapytać, e, co jest dla pana najważniejsze w życiu?
Zbawienie duszy.
Mhm. A, e, a czym jest e, dla pana Biblia?
Słowem Bożym.
Mhm. E, a i- jakby tak króciutko powiedzieć, e, czym jest dla pana chrześcijaństwo?
Zależy, o które pan pyta. Rzymski katolicyzm to jest moje wyznanie, a chrześcijaństwo zawiera w sobie, w tej nazwie zawiera się też wiele sekt no, oraz herezji.
Mhm.
Także tak ogólnie trudno powiedzieć, czym jest chrześcijaństwo, ale wyrasta z dobrego korzenia, nie?
Mhm.
Z Jezusa Chrystusa się zaczęło, potem dopiero ludziom palma odgrzewała i królom niektórym chciało się kolejnej żony, a papież mówił: stary, no już nie mogę ci po raz kolejny udzielić pozwolenia na ten czyn. I on wtedy założył sobie kościół anglikański. No to też jest chrześcijaństwo, nie? Od Chrystusa pochodzi, stąd chrześcijaństwo.
Mhm. E, d- Dwa tygodnie temu e, w Gdyni był e, człowiek o podobnym nazwisku jak pan e, Cejrowski, to jest e, były gangster, on e, teraz jest pastorem e, i też człowiek też, który popełnił m- morderstwo. Teraz jakby mówi o tym, że Jezus zmienił zupełnie jego życie e, i że jest nowym człowiekiem. Czy, czy jakby wierzy pan w takie, e, taką przemianę zupełnie e, życia?
No, wierzę w przemianę życia, tego przypadku nie znam. Natomiast pastor, no to już jest sugestia taka, że to nie jest jedyny prawdziwy kościół, tylko któraś z herezji, nie?
Mhm. No właśnie.
Okres reformacji, wypięcie się tyłkiem na kościół i na papieża. Luter zniszczył drzwi do kościoła, bo gwoździami przybił tam swoje postulaty, zamiast w wierności kościołowi zreformować go od środka. No więc jak pastor, to już, to już heretyk.
Mhm. Mhm. No, no- no właśnie, a, a a jakby pana zdanie na, na temat e, kościołów protestanckich?
No to są herezje, odstępstwo. Liczymy na to, że połączą się z nami, bo na przykład Anglikanie nie mają doktrynalnych e, powodów, by się z nami nie połączyć. To nie był spór o istotę, o zapisy i o dogmaty, tylko spór o żonę.
Mhm.
I dlatego Jan Paweł drugi pozwolił na to, by księża z kościoła anglikańskiego razem ze swoimi rodzinami i żonami powrócili na łono prawdziwego kościoła. Więc mamy żonatych księży.
Mhm.
Jeśli żona była nabyta w, w kościele anglikańskim, a ktoś się nawraca i chce przystąpić z powrotem, wrócić na łono matki kościoła katolickiego, to jest taka droga. I Benedykt też y, przyjmuje.
Mhm. E, A, a, a jeśli chodzi o takie ruchy, e, m, teoria kreacjonistyczna, e, Jakby potępiająca, czy potępiająca, jakby zwalczająca i podważająca teorię ewolucji. Jakby, jak, jak...
No proszę pana, teoria ewolucji jest troszkę na wyrost nazywana teorią, to jest hipoteza. Nie ma żadnego dowodu na poparcie. Yy, na przykład, jak pan biologów odpyta, nie znaleźliśmy żadnej mutacji pozytywnej. Mutacje są tylko negatywne, czyli yy, kolejne pokolenie, jakiś błąd genetyczny i rozwałka gatunku na gorsze. Natomiast nie znaleźliśmy żadnej mutacji pozytywnej, czyli takiego potwierdzenia, że pod naporem środowiska następują mutacje, które wywołują postęp i ostatecznie gdzieś tam nowy gatunek.
Mhm.
Przez tyle lat żadnego dowodu. To jest słaba teoria naukowa. Z naukowego punktu widzenia e, nie daje się dowieść.
Mhm. Mhm.
Jest hipotezą i po tylu latach trzeba by ją zdyskwalifikować. Natomiast kreacjonizm jest koncepcją sensowną.
A sześć dni? Czy, czy jest pan w stanie jakby przyjąć to sześciodniowy?
Ale jak najbardziej, proszę pana, no skoro y, pierwszego dnia jeszcze nie było planet, to trudno twierdzić, że ten pierwszy dzień, słowo dzień, jest nazwaniem naszego dwudziestoczterogodzinnego jednego obrotu naszej konkretnej Ziemi wokół własnej osi, tak?
Mhm.
To był jakiś inny dzień. Miara czasu konkretna, ale nie nasza, bo jeszcze nie było planet.
Mhm.
Boski dzień. W tym sensie sześć dni.
Mhm.
Poza tym no, dla Pana Boga wszystko jest wykonalne, więc równie dobrze mógł zrobić to w sześć dni dwudziestoczterogodzinnych. A poza tym wtedy w Starym Testamencie i do dzisiaj w żydowskiej kulturze, w kulturach arabskich dzień to jest od wschodu do zachodu słońca.
Od wieczora.
Niezależnie od tego, ile trwa ten czas, kiedy jest jasno. Potem jest noc, kom- kompletnie inna figura. To my zrobiliśmy połączenie jednego z drugim, tworząc dobę. I mówimy, minął dzień.
Mhm.
dwadzieścia cztery godziny. U Araba dzień się skończył, bo zaszło słońce. I nie wiadomo, czy wstanie dnia następnego. Dlatego się w nocy w starotestamentowej religii oraz w kulturach arabskich w nocy się człowiek modli. Dlatego w zakonach kontemplacyjnych się w nocy wstaje na modlitwę, żeby poprosić Pana Boga o to, by podniósł słońce w dniu następnym.
Mhm.
No proszę pana, więc to w sześć dni Pan Bóg mógł to zrobić, a między tymi dniami mogły być długie przerwy na noclegi. Nie wiem, nie wiem co było. Nie było mnie wtedy jeszcze na świecie, bo zostałem stworzony jako gatunek Homo sapiens pod koniec tego sześciodniowego cyklu.
Okej.